Witam bardzo serdecznie na moim kanale Może się rozstąpi. Co prawda nie ma dzisiaj ze mną Kasi, ale jest ze mną Emil.
Cześć, cześć, priwiet.
Słuchajcie, czemu nagrywamy ten filmik? Myślę, że Emil tutaj powie.
Potrzebujemy po prostu waszej pomocy. Chcemy jechać na misję.
Chcemy jechać na misję.
Kim jesteśmy?
Jestem pedagogiem, jestem też twórczynią właśnie tego kanału i tych podcastów. Ponadto też jestem liderem młodzieżowym właśnie tutaj u nas we wspólnocie ewangelizacyjnej, Młodzieżowy Klub Środowiskowy w Krakowie. A ty, Emil?
Ja jestem świeżo upieczonym maturzystą, właściwie dzisiaj tę maturę skończyłem. Też jestem zaangażowany w życie tej samej wspólnoty co Angelika, jeździmy tu na ewangelizację, czy na różne wyjazdy misyjne. Też mam w sercu misję, stąd nagrywamy ten filmik.
Jeśli chodzi o mnie, to 2 lata temu właśnie razem z naszą wspólnotą byliśmy na takim wyjeździe w Kazachstanie, a dokładniej w miejscowości Kapszagaj, właśnie u tych dzieciaków, do których chcemy w tym roku pojechać. I ja wtedy po prostu poczułam takie powołanie do tego, żeby tam wrócić i żeby zrobić tam po prostu jakąś taką no Bożą robotę, nie? Poprzez szkołę ewangelizacji i misji, poprzez spotkania, konferencje misyjne właśnie, tak to przekonanie we mnie i pragnienie w sercu, żeby tam wyjechać na dłużej, na rok, tak powiedzmy zakotwiczyło. A jeszcze mi Pan Bóg ostatnio tak w słowie w Izajaszu tak na 100% już to potwierdził.
Ja pragnienie do misji odkryłem na wyjazdach, które organizowaliśmy z innymi wspólnotami, które nazywały się Szkoła Ewangelizacji i Misji.
Szkoła ewangelizacji i misji.
Odkryłem tam gdzieś w sercu, że to, czego pragnę, to robienie Bożej roboty wśród narodów, które jeszcze być może tego Boga nie doświadczyły.
Już od zeszłego roku przygotowujemy się też na ten wyjazd, bo to nie jest tak, że nie wiem, wczoraj sobie to wymyśliliśmy czy coś, ani nawet przedwczoraj. Przygotowujemy się poprzez naukę języka rosyjskiego, przez spotkania z doświadczonymi misjonarzami, poprzez jeżdżenie na konferencje misyjne oraz branie udziału również w Szkole Ewangelizacji i Misji, skrót SEJM, ale to nie ten Sejm, o którym myślicie, taki Boży Sejm, <laughs> także tak to wygląda.
Jedziemy tam do pracy, do domu dziecka i poza taką zwykłą pracą opiekuńczą, jak pomaganie dzieciom w szkole, jak wychodzenie z nimi, jak zabawy, chcemy również zorganizować im jakąś namiastkę życia wspólnotowego, prowadzić tam rekolekcje, spotkania wspólnotowe cotygodniowe, aby przerzucić nasze doświadczenie stąd na realia właśnie kazachsko-rosyjskie.
Generalnie chcemy tam właśnie stworzyć taką przestrzeń dla tych dzieciaków i młodzieży do tego, aby mogli rozwijać swoje talenty poprzez sport czy warsztaty cyrkowe. Chcemy tam też popracować bardziej parafialnie poprzez pracę z już tam nawróconymi rodzinami, ale też spróbować no, załatwić jakichś nowych do Kościoła Chrystusowego.
I wszystko to brzmi pięknie, ale potrzebne są jeszcze pieniądze na bilety do Ałmaty i na wizy misjonarskie, które też swoje kosztują. Tych pieniędzy u nas w tym momencie brakuje, dlatego organizujemy tę zrzutkę.
Jeśli chcielibyście nas gdzieś tam wspomóc, to tak się dobrze składa, słuchajcie, bo utworzyliśmy taką właśnie zrzutkę, także będzie do niej link w opisie. Nam będzie bardzo miło. Jeśli nie macie hajsów, to się módlcie, ale jeśli jak macie hajsy, to też się módlcie i generalnie daj dychę misjonarzowi. Amen.
Amin.